Witam wszystkich. Dziś na stole mamy wzmacniacz Alpine'a. Jest to model F1 Status, czyli tak zwana 900. Najwyższy model wzmacniacza Alpine'a produkowany w ostatniej serii Alpine'a F1 Status. Wzmacniacz trafił do nas na montaż, ale jak się okazało, no nic z tego montażu nie wyszło ze względu na to, że wzmacniacz wchodził w protect i to w taki sposób, że światła w samochodzie, wszystkie lampki, kontrolki, procesor, radio po prostu przygasały. Problemem jest po prostu zwarcie na jednej z końcówek mocy podwójnej, bo z tej strony mamy dwa kanały. Z tej strony mamy dwa kanały, są to oddzielne płytki, oddzielne dwa dwukanałowe wzmacniacze, jak widać, łączone zworami. Mamy zwory zasilania, mamy zwory głośnikowe wyjść po jednej i po drugiej stronie. I tak to wygląda w chwili podawania remote'a na wzmacniacz. Prąd rozruchu waha się od 30 A do nawet ponad 55, jak w tej chwili widać, czyli prawie 60 A prądu rozruchowego. Wzmacniacz momentalnie wchodzi w protect, przetwornica jest wyłączana. Ja już sobie go wcześniej rozebrałem i odkręciłem zwory z zasilania i okazuje się, że o ile kanały 3-4 są sprawne, tak w sekcji kanałów 1-2, czyli tych kanałów tutaj, tutaj mamy zwarcie. Po odkręceniu zwór jest zwarcie w tych dwóch kanałach. Także w tej chwili będziemy go rozbierać, zobaczymy, co będzie dalej. Dziękuję.